Dobra, no tworzymy karierkę. Oczywiście nazywam się Mysidół. Biorę z Czech, bo czeski jest bardzo podobny do języka polskiego, a nie chce mi się latać do Poland. Wezmę swoją prawdziwą datę urodzenia. Co prawda tutaj nie mogę dać prawdziwej. Tak sobie pomyślałem, że wezmę sobie Lech Poznań, ale też to jest klub topowy, a ja chcę się dobijać do wyższego poziomu. Lech Poznań. Dobra. Tak. Top 3, czyli trzy najlepsze drużyny. Okej. Cieszą się, że zostaje. Ojej, wysoko stadion rozbudowany. Chyba negocjator. Nawet dwa razy sobie ulepszę. Bo ja będę tutaj stawiał na młodych. Oczywiście ci, co dają najwięcej. Porównajmy jeszcze sobie ten. Czasami to jest dylemat. Zobaczmy, co daje Loyalty Quality. Domestic Cup. A oni co dają? Nie no, to ja biorę tego. On daje tylko trochę mniej. Patrząc perspektywistycznie, a tą karierę będę toczył bardzo, bardzo dużo. Ok, zobaczmy sobie drużynę. Spróbujemy dobić aż do 2020, bo tutaj 15 lat można zagrać, to jest 2005, bo to jest FIFA 2006. Ona powstała w 2005 oczywiście. No nie, SW to jest Libero. Jezu, jaki Iwan. Ludzie. Dajcie żyć. Dobra. Ojej, nie, tutaj mam swojego stworzonego zawodnika. Dobra, to ustalamy tak, że nie gram tym stworzonym zawodnikiem, bo zapomniałem, że go stworzyłem. <laughs> Kiedyś miałem taką sobie zabawę, robiłem. Okej, zdecydowanie zamiast tamtego będzie ten.
Nie mamy żadnego rezerwowego za Iwana. Dobra. 5-3-2 chyba formacja. 5-3-2. Nie, 5-2-3 chciałem. Nie istnieje taka formacja. 5-2-2-1, tak. Dobra. Gajtkowski będzie wykończał. I please, serio tutaj nikogo nie mam. Dobra. Nazwę to karier, bo nie mogę wpisać A. Tak to działa. No i chciałem, żebyście pisali, kogo mogę kupić. Czyli możecie tak po dzisiejszych piłkarzach, co mają ponad 30 lat, musieliby mieć, nie? Bo to było 15 lat temu. Czyli musieliby być koło 35. Albo jakieś ikony na przykład, ale to raczej trochę później niż teraz. Zobaczmy, kto jest na liście. Są Polacy, ale niezbyt ciekawi. Spróbuję wyszukać w FA albo na przykład w Serie A w overallem 75. To byłby cud. Tak, Del Piero jest na liście. Ja nie stać mnie na niego. Ale jakbym go kupił, no to ludzie. Dlaczego sprzedają Del Piero? Dobra. Gwiazda nie wiem jakiej drużyny, bo nie kojarzę tego logo. Chwila, dam mu trochę więcej hajsu. 300. A, dobra. Nie najlepszy pomysł. Tutaj mamy obrońców, ale obrońcy mnie nie interesują. Teraz szukamy Forloan. Nikogo nie ma. W Serie A. Będziemy chodzić po ligach i sprawdzać, czy są jacyś na wypożyczeniu. 75 overalla, nie? Hut. I to mega młody. Jak on go pożyczył? 230. Powinno mu wystarczyć. Mógłbym mu dać jeszcze 5 bonusu, ale też żebyśmy nie wydawali całego hajsu na jednego zawodnika.
Okej. Gramy mecz otwarcia z Koroną Kielce, jeśli się nie mylę. Okej. Ładuje się. Dobra. Mam taki pomysł, że będzie, jak dacie mi 10 łapek w górę, to wtedy ja robię odcinek z dwoma meczami, bo tak to będę robił z jednym. Jak będzie, no i tak będzie, im bardziej się będzie powiększać o 10, tym o jeden odcinek więcej będę wrzucał na tydzień. W sumie to będę wrzucał raz na dzień na przykład, bo to będzie bardzo taka seria, którą ten, no teraz mam lekcję online i nie mam co robić, to będę kręcił. No i też jeśli będzie 50 łapek w górę na jakimkolwiek z filmów, ale to raczej to w sensie nie, że no mam mało widzów, to raczej nikt tego nie dobije. Chyba że ktoś ma 50 kont, jedna osoba ma 50 kont i mi da łapki z 50 kont, to wtedy zrobię live'a, tylko że na tym live wtedy będzie jedna osoba, nie? <laughs> Ale mogę zrobić live'a. Jak będzie 50 łapek, to ja zapowiem, kiedy będzie ten live. O, ale w kleszcze mnie łapią. O kurde, no jak mam przejść to? Co ty zrobiłeś? O, Życzewski. Rejs, rejs, rejs. Pyk, no nie, wybił to. Świerczewski, aj, przestrzelił minimalnie. Proszę Państwa, zobaczmy, czy już ktoś się zmęczył. Okej, gramy dalej. Chwila. Dobra, muszę coś sprawdzić, możemy grać dalej. No i wolałbym jednak to wygrać, niż przegrać. Kurde. Gram na semi-pro jakby co. I jednak to jest poziom adekwatny dla mnie. Mam nadzieję tylko, że nie przegramy tego meczu, bo to przeciwnicy są dość łatwi. Okej. W sensie, no nie, że są słabi. No. Też z Kielc to ja nie jestem. Ale uważam, że oni chyba teraz już grają na drugiej lidze, nie? No właśnie. Wtedy grali w pierwszej i nawet nieźli byli.
Kurde. Pyk. Dobre. Pyk. Dobrze zagranie. Spalony, serio. Ach, to zwaliłem. Na rejsach chciałem grać. Wyszło jak wyszło. Dobra. Okej. Jakby co, ja to raczej rano nagrywam, więc mogę być też trochę taki zmęczony jeszcze po przebudzeniu. Rejs! No nie, zablokowałem. Ale to by była bramka, mówię wam. To by wpadło. Gdyby nie <laughs> obrońca, to by wpadło. Pyk, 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 pyk. Kurde, no nie wrzucajcie sobie. O, okej. Podał ziemią. Dzięki temu mogłem zablokować. Pyk. I Rejs, najszybszy piłkarz. Gwiazda Lecha. 33 lata masz. Ładna wrzuta, czemu oni do tego nie doszli? Pyk, gol! 1-0. 1-0, Gajtkowski. Na połowę meczu strzela bramkę na 1-0. Dokładnie. Na połowę meczu strzela gola. Brawo. Dobra, koniec pierwszej połowy. Dobra, gramy drugą połowę. I mam nadzieję, że będę starał się podwyższyć prowadzenie i będę się starał grać skrzydłami i wrzutkami, bo to jest moja dobra część. Słaba część to jest kreowanie akcji. Ja nie potrafię. Umiem robić zwody, ale nie umiem się nimi posługiwać. No. Skosił mnie akurat. Żółtą kartkę powinien dostać. Ech, albo czerwoną. Kogo by tu zagrać? O, jest tutaj. Idealny kandydat. Salah. Świerczewski, Rejs. Rejs. No nie, i właśnie tak wyglądają moje akcje skrzydłami.
Co za bramkarz? Przecież takich strzałów się nie broni. Mordeczko. Najśmieszniej by było, gdyby Del Piero przeszedł do Lecha Poznań. Mam nadzieję, że za 15 sezonów będzie to wyglądało.
Jaka chcesz pizzę?
Dobra, sorry, moja siostra przylazła, musimy spauzować. Dobra, lecimy dalej. Dobra. Przynajmniej na obiadek pizzunia będzie. Dobra. Zrobię też potem karierę na tym kanale z FIFA nowszej 21. Tej najnowszej. Kurde, co mi przybiegasz? Dobrze, Sawanach, Sawanach, Sawanach zbiega. Pyk, gol na 2-0. Tak jest. Cóż za bramka. Rezerwowego Lecha. W sensie, no, rezerwowego piłkarza Lecha Poznań. Kurde. Nie podoba mi się to, że oni sobie tak podają po prostu. Dobra. Sasin. Sasin. Wyrzuca Sawanacha. Sawanach. Akcja 3 na 2. Pyk. Nie ma. Co za odbiór. Proszę Państwa, co tu się dzieje? Jeszcze broni to Załuska. Podanie. To nieudane z wody w wykonaniu Gajtkowskiego. Tutaj piłkarze się Korony Kielc się potykają nawzajem. Jejku, co się tu dzieje? Cóż za stanowczy pressing. No dobra. Widać, że szans za wielkich na kolejną bramkę nie mamy, zwłaszcza jak moi piłkarze się ustawiają na pozycji spalonej. Jak wy odbieracie tą piłkę? Dobrze, pyk, dobrze, nie ma spalonego. Rejs, Rejs, nie, przestrzelił. Ciężko jest tutaj porządnie strzelić na komputerze, bo ja mam klawiaturę, a nie pada. Bo gram na kompie, a nie na PlayStation. Ale formacja, powiem, że bardzo fajna.
5, 2, 5, 2, 2, 1. Jakaś nowość. Albo raczej starocie, którego już nikt nie korzysta. Dobrej Szczelwerden, czy jak mu tam. Pyk. Sawanach, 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 Sawanach. Piłka do Gajtkowskiego. Dlaczego ten bramkarz broni takie strzały po pierwsze, a po drugie jak oni strzelają? Dwie akcje sam na sam. I obie niewykorzystane. Nie wiem, jakim cudem ja to wygrywam. No i znowu przestrzelił. Debil. Mieli jeden strzał przez cały mecz. Już pokazuję im, żeby szli dalej, ale ten mecz już jest przegrany przez Koronę Kielce. Ciekawe, czy da się kupić lub wypożyczyć tych piłkarzy. Jak tam forma naszych piłkarzy? Najgorzej idzie Telichowskiemu. 58 overalla, trochę malutko. O, i Mysidół. <laughs> XD tutaj. Tutaj. Niestety stworzony. Możemy go sprzedać. <laughs> Będzie beka. Failed, czyli obu się nie udało. Pewnie, że za słaby klub albo za mało oferujemy. Negotiation history. Dokładnie, dokładnie. Spróbujemy, albo nie, dobra, to nie ma sensu. A poszukajmy w drugiej lidze angielskiej na przykład. Nie search by name, nie, nie, nie. Nie chcę search by name, tylko search tutaj. Plus 70. Nie Polish. Spanish Primera na przykład. Dobra, Meli z Realu Betis. Może się go uda kupić. 6000 zaproponujemy. Albo 5700. Dajmy mu hajsu 250. To jest o wiele więcej niż on zarabia tutaj w swoim starym klubie. 3 lata wystarczające. No i też musimy patrzeć w przyszłość na młodych piłkarzy, tak. Okej, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.